Patrzę i patrzę na te piękne wyroby sprzedawane w sukiennicach i dookoła nich na czterdziestych Międzynarodowych Targach Sztuki Ludowej i zastanawiam się, co tutaj ludzie mogą dostać dla zdrowia i talentu, powiedziała żyrafa o imieniu Poznanie. Patrz na sztukę ludową i wyobrażaj sobie, że rośniesz w siłę i moc talentu oraz zdrowia, powiedział profesor Słoneczko. Na wszystko i wszędzie tak można patrzeć i coś wyobrażać w tym zakresie, powiedział stworek o imieniu Komputer. To prawda, ale tutaj rośnie szczęście przyczyniające się do wydobycia talentu z się, z siebie, swojego ja, powiedział profesor. A niby dlaczego tutaj? Zapytała żyrafa. Jak patrzysz na tyle obiektów związanych ze sztuką ludową, to tak się dzieje, bo widzisz tylko sztukę ludową, powiedziało słoneczko, patrząc na duże bochny chleba. Wiele jest takich miejsc. Rozumiem, że to miejsce jest szczególne z punktu widzenia skupiska tych wszystkich oferowanych wyrobów, powiedziała żyrafa, patrząc na artystycznie namalowane obrazy. Tak, powiedział profesor, podążając za jej wzrokiem. Chodzę i chodzę i nic się we mnie nie uruchamia w zakresie twórczości, powiedział stworek o imieniu Komputer. Patrzysz przez lunetę życia zamiast przez twórczość. Patrz na te wszystkie rzeczy przez twórczość, a potem przez zdrowie, a oba te słowa postrzegaj w Bogu. A jak się w was coś zmieni, to i we wszystkich, kto tak będzie patrzył, powiedział profesor. Rozumiem. Patrzę i co widzę? Piękno, doskonałość, wróżkę, wróżbitę, którzy odpowiadają za sztukę ludową, powiedziała żyrafa. To już dużo widzisz, właściwie to już wszystko na ten czas. Piękno widziane poszerza umiejętności odkrycia talentu i zmierzania do zdrowia. Zachwycaj się nim. Widziana doskonałość przygotowuje zasoby leksykalne na poszerzenie ich w tym kierunku i zmierzanie też do zdrowia. Brawo! Każdy, kto tutaj przyjedzie i będzie patrzył na sztukę ludową przez twórczość i zdrowie, to otrzyma w darze to, o czym ci wcześniej powiedziałem, powiedział profesor.
Dobrze, wspaniale. A czy deszcz w tym nie przeszkodzi? Pada deszcz, powiedziała żyrafa. To tylko dodaje piękna obiektom widzianym i sztuka oraz zdrowie w tobie rośnie. To tak działa, powiedział profesor. Zimno, wiatr, powiedział stworek o imieniu komputer. Jeśli wszystko już zobaczyliście, to idziemy coś zjeść. Pora na obiad, powiedział profesor Słoneczko. Wspaniale, bo faktycznie urosło we mnie wszystko w zakresie talentu i zdrowia. To znaczy poczułem się zdecydowanie lepiej przygotowany do tego, by w końcu spełnić się w talencie i byciu prawdziwie zdrowym, powiedział stworek o imieniu komputer. Brawo! Zapraszam na obiad, powiedział profesor Słoneczko. Dziękujemy, idziemy, powiedzieli chórem.